Słyszałaś najnowsze wiadomości z Turbo City?
<laughs> Tak, zobaczymy, jak sobie poradzi Turbo Queen. <laughs> Nie musisz mnie zjadać. Moje ciało jest twarde, żylaste.
Nie mówię o tym. Chodzą słuchy, że w mieście pojawił się super rzadki. Na koszt firmy! Bon appetit! Tak, to mój przysmak z arbuza, ryby, octu, kwaśnej śmietany. Voila! Palce lizać!
Zobacz, super rzadki ma swoje własne laboratorium. Robi wrażenie.
A dla mnie wygląda jak śmietnik. Na silniki z turbodoładowaniem! Hej, rejsersi, witajcie! Jestem Dr Glow, geniusz, wynalazca i w zależności od pory dnia szalony naukowiec. Chcecie zobaczyć laboratorium? To jest Switch Lab. Tu pracuję nad moimi wynalazkami z użyciem najnowszej technologii. Jak widzicie, jestem najlepszy. Na twoim miejscu nie dotykałbym tego. Żartuję, dawaj! <laughs> Turbiny to niesamowite.
O!
Mój największy wynalazek. Maszyna, która modyfikuje moce samochodów, przenosząc je na wyższy poziom. Podziwiajcie! Choć wymaga jeszcze kilku drobnych poprawek.
Wygląda na to, że dziś jest szalonym naukowcem.
Oj tam, stworzę dla was nowe moce i pościgamy się. Co wy na to? Wasze auta są wspaniałe, a stworzyłem je ja, wielki Dr Glow. Po zwycięstwo! Zobaczmy, jak działa ten wynalazek. Maximum Turbo Power! Oho! Racing Force Primal Collision 2 w jednym. No to jadę! Nikt nie wygra z moim Slime Crash!
Ja się tym zajmę! Maximum Turbo Power! Wspaniale! Train Power z Extra Deck! Zobaczmy, jak sobie z tym poradzisz, doktorze Glow!
Elektryczność! Moja ulubiona! Recharger? Totalne wchłanianie! No proszę, jest niezły.
Trochę zwariowany jak na super rzadkiego, ale jest naprawdę super!
Więcej szczęścia następnym razem, kierowcy! <laughs> Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!